Dzień dobry Państwu. E, Bieżący rok to rok jubileuszy. Jubileuszy kopalni Bełchatów czterdziestolecie, wcześniej elektrowni Bełchatów czterdziestolecie, ale też i pięciolecie naszej spółki, którego w sposób szczególny nie obchodzimy. Kopalnia Turów jest również jednym z naszych oddziałów i to jest podmiot, który dał początek wszystkim kopalniom węgla brunatnego w Polsce. Kopalnia Turów datuje wydobycie od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego jeszcze za administracji niemieckiej. Polska obecność w Turowie to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy i do chwili obecnej w tej kopalni wydobyto dziewięćset pięćdziesiąt pięć milionów ton węgla. Pozostaje trzysta dwadzieścia pięć milionów, które efektywnie będzie można wykorzystać, biorąc pod uwagę obecnie realizowany projekt strategiczny budowy bloku jedenastego o mocy czterystu sześćdziesięciu megawatów o najwyższych parametrach i sprawnościowych, i emisyjnych. E, tuż przed Barbórką podpisaliśmy umowę rozszerzającą zakres rzeczowy projektu bloku jedenastego. Elementy wynikające z obostrzeń zapisanych w konkluzjach B R E F B A T, które wejdą w życie od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To powoduje wydłużenie czasu realizacji projektu o dziewięć miesięcy w stosunku do warunków kontraktowych. W przypadku Bełchatowa z obydwu pól do chwili obecnej od pierwszego węgla w roku osiemdziesiątym wydobyliśmy miliard osiemdziesiąt milionów ton węgla. Pozostaje, łącznie licząc to, co jeszcze pozostaje w Bełchatowie, w polu Bełchatów, jak i w polu Szczerców, do wydobycia osiemset milionów. Koniec eksploatacji w Bełchatowie przewidujemy w zależności od bieżącego zapotrzebowania na rok dwa tysiące trzydziesty drugi do czterdziestego. Dlatego, dlaczego taki przedział? Dlatego, że to zapotrzebowanie w czasie ma charakter zmienny. Po pierwsze, po wtóre, ta eksploatacja w końcowej szczególnie fazie nie będzie dotyczyć pełnej zdolności wydobywczej. Przez ostatnie dwa lata kopalnia Bełchatów, która została zaprojektowana na zdolność trzydzieści osiem i pół miliona, wydobywała po czterdzieści dwa miliony. Dlaczego? Dlatego, że mamy czynne dwa pola eksploatacyjne, to jest pole Bełchatów, pole Szczerców i to właśnie takie prowadzenie ruchu w układzie szeregowo równoległym, czyli z czynną eksploatacją w polu Bełchatów przy pełnej zdolności wydobywczej i uruchomienie pola Szczerców w roku dwa tysiące drugim w układzie szeregowo równoległym dzisiaj pozwala na zwiększenie tych zdolności powyżej zdolności projektowych.
W oparciu o węgiel wydobyty z pola, generalnie z kopalni Bełchatów, wyprodukowaliśmy ponad osiemset sześćdziesiąt milionów megawattogodzin energii. To wszystko dotyczy węgla brunatnego. Ale to nie jedyne prace, które dzisiaj realizujemy w tym obszarze. Prowadzimy dwa projekty związane z przyszłym zagospodarowaniem złóż Złoczew oraz Gubin. Złoże Złoczew po przeprowadzonych przez nas w oparciu o koncesję poszukiwawczo-rozpoznawczą dookreślone zostały zasoby na poziomie sześciuset milionów ton węgla brunatnego. I dzisiaj jesteśmy na etapie zaawansowanych prac związanych z przygotowaniem wniosku koncesyjnego na koncesję eksploatacyjną. Przewidujemy złożenie tego wniosku w połowie przyszłego roku i uzyskanie koncesji w styczniu roku dwa tysiące siedemnastego. Założenia, które dzisiaj są przedmiotem pogłębionych analiz, jeszcze nie upoważniają nas do powiedzenia, o jakich zdolnościach wytwórczych mówić będziemy w przypadku zagospodarowania złoża Złoczew. Wiemy, że zasoby umożliwiają e, zabezpieczenie dostaw węgla dla trzech jednostek klasy tysiąc. W Bełchatowie mamy po rewitalizacji bloki dziesięć, jeden, e, przepraszam, trzy dwanaście. E, mamy również blok osiemset pięćdziesiąt osiem. Bloki trzy dwanaście po rewitalizacji do kolejnej rewitalizacji nadawać się nie będą. A więc przyszłość Bełchatowa to blok osiemset pięćdziesiąt osiem po rewitalizacji i decyzja dotycząca rekonstrukcji jednostek dzisiaj funkcjonujących na paliwo dostępne na rynku w czasie, kiedy ta rekonstrukcja będzie e, wymagana. To może być węgiel kamienny, to może być gaz, to może być inne źródło. Na dzisiaj takich decyzji, na jaki rodzaj paliwa w przyszłości tą elektrownię chcemy skonwertować, nie ma. Prowadzimy te analizy, bo lokalizacja Bełchatowa w polskim systemie elektroenergetycznym ma charakter i wymiar szczególny. Ta centralna lokalizacja jest dla systemu najlepszym z możliwych rozwiązań. Mamy wyprowadzenie mocy, mamy w przyszłości dwa potężne zbiorniki, bo przyszłość wyrobisk Pola Szczerców i Pola Bełchatów w końcowej fazie przewidywane jest w rekultywacji wodnej, więc wymagana ilość wody, niezależnie od tego, że wyłączymy system odwodnienia wgłębnego, będzie tutaj funkcjonować. Posiadane kompetencje, doświadczenie i przyzwolenie społeczne, które było, jest i będzie, bo jak Państwo wiecie, nasza obecność w tym regionie dla tego regionu, ale i też na, dla gmin, na terenie których prowadzimy działalność, jest zbawienna. Nie muszę się specjalnie rozwodzić, wystarczy zrobić sobie małą wycieczkę wokół kompleksu i to widać gołym okiem. A więc ta przyszłość dla Bełchatowa, już dzisiaj rysowana w scenariuszach możliwych do przeprowadzenia, zakłada obecność wytwórczości również po zakończeniu wydobycia węgla ze złoża Bełchatów. Mówiąc o złożu Złoczew, mamy na myśli zabezpieczenie dostaw dla zrewitalizowanej jednostki osiemset pięćdziesiąt osiem, czyli bloku numer czternaście. Dla pozostałych jednostek inny rodzaj paliwa, jaki w zależności od dostępności i parametrów rynkowych. To w zasadzie wszystkie informacje ogólne, które chciałem Państwu przekazać. Przed nami Barbórka w piątek o godzinie dwunastej uroczysta akademia, o godzinie dziewiątej msza w kościele, w parafii, w której się znajdujemy, później uroczysty przemarsz. I zapraszam Państwa do uczestniczenia we wszystkich tych uroczystościach związanych z yy, Barbórką, w tym roku Barbórką jubileuszową.